Cześć, nazywam się Maciek, jestem z Carbon Clean i pokażę Wam dzisiaj DCS 17 Pro, czyli drugą najchętniej kupowaną maszyną do regeneracji DPF-ów przez warsztaty, zarówno z naszej sieci, jak i warsztaty zewnętrzne. W sumie nie ma się co dziwić, ponieważ to urządzenie obsługuje wszystkie typy DPF-ów, katalizatorów od wszystkich norm spalin, zarówno aut osobowych, dostawczych, autobusów, ciężarówek. No, nie ma filtra, którym tą maszyną nie obsłużycie. To jest bardzo prosta maszyna. Nie znajdziecie tu filtra wstępnego, końcowego. Nie ma takich rzeczy, które mogłyby się szybko zużywać, czy wymagałyby po prostu wymiany. Przede wszystkim to, co możecie zobaczyć, jeśli chodzi o tą maszynę, to solidną budowę, świetny stół roboczy, gdzie możecie zamontować sobie od małego DPF-a, tak jak tutaj od BM-ki, po duże katalizatory SCR od ciężarówek. Nic Was nie ogranicza. Jeśli będą długie DPF-y, tak samo możecie jak chcecie demontować te filtry. Zawsze Wam starczy węży, bo możemy je łączyć z kolejnymi i spokojnie obsłużycie ten filtr. Chcę Wam przez to powiedzieć, że nie musicie nic ucinać, tak? Nie musicie stwarzać specjalnych warunków, aby te filtry wyczyścić. To urządzenie jest proste w obsłudze i bardzo intuicyjne. Żeby w ogóle zaczęło działać, wystarczy, że podłączycie je do stałego, do powietrza, czyli po prostu do kompresora, takie 250-300 litrów już starczy, oraz do wody. Najlepiej po prostu do stałego złącza wody. To wszystko. Jeśli chodzi o obsługę, prosta sprawa. Główny włącznik, system auto, czyli po prostu po naciśnięciu tego guzika zostawcie ten DPF. Niech się czyści w systemie auto, przychodźcie po prostu tylko i wyłącznie kontrolować, jaki jest stan czyszczenia, na jakim etapie jesteście. Jeśli trzeba, zmieniamy kierunek przepływu czyszczenia, tak aby uzyskać jak najlepsze efekty. Jeśli chodzi o manual, tutaj stosujemy to tylko i wyłącznie na początku, aby sprawdzić, czy wszelkie połączenia są szczelne, czy po prostu gdzieś woda nie wylatuje. Blower, czyli tak naprawdę dmuchawa. Dmuchawa jest umiejscowiona w środku, to jest dmuchawa ślimakowa. Wykorzystujecie ją tutaj w paru kierunkach. Przede wszystkim pomoże Wam ona przy określaniu przeciwciśnienia na DPF-ie zarówno przed czyszczeniem, jak i po czyszczeniu. Powiem prościej. Ta dmuchawa jest skorelowana z czujnikiem różnicy ciśnień, który wyświetla tutaj wartości przeciwciśnienia. Więc jedno bez drugiego nie działa. Mało tego, taki wynik tego będzie Wam się pokazywał nie tylko na tym wyświetlaczu, ale możecie go również wydrukować jako dowód dla klienta, jaki był stan przeciwciśnienia przed czyszczeniem i po czyszczeniu. Natomiast każdy filtr trzeba też wysuszyć. Stąd jeżeli włączycie dmuchawę i dołączycie mu grzałkę, wówczas do temperatury maksymalnie 120 stopni Bardzo szybko wysuszy Wam taki filtr. Mało tego, ta dmuchawa świetnie sprawuje się właśnie przy dużych SCR-ach, gdzie jest potrzebny duży przepływ ciepłego powietrza, czy chociażby DPF-ach normy Euro 6 od ciężarówek, które chłoną bardzo dużą ilość wody. Dobra, jeśli chodzi o chemię, tak, tu używamy specjalistycznej chemii, czyli kierunkowej. Co innego będziesz używał do DPF-ów, co innego do FAP-ów, co innego do SCR-ów, aby wyprzeć noksy, co innego na zaolejone DPF, czy takie, gdzie skrystalizowało się AdBlue. Ale nieważne, jaką chemię będziesz używać, ona będzie obojętna dla urządzenia, obojętna w takim sensie pozytywnym dla monolitu takiego filtra, czyli mówiąc prościej, czyszczenie nie obniży katalitycznej sprawności tego DPF-a. A co najważniejsze dla środowiska, to nie jest soda, wszystko jest oparte na potasie. Do tego też masz szereg papierów, które uprawniają Cię do tego, abyś te odpady możesz sobie gromadzić w zewnętrznym zbiorniku typu Mauser i to, co zwiąże chemia i opadnie na dno, zostawiasz. Natomiast odprowadzasz tylko i wyłącznie wodę z tego zbiornika. Ewentualnie możesz również do przysłowiowej kanalizacji po prostu podpiąć się bezpośrednio. Jak najbardziej możesz to robić z czystym sumieniem i legalnie, ponieważ masz na to papiery, że ta chemia jest biodegradalna. Zresztą, jeżeli będziesz chciał zapytać odnośnie chemii, bo może też pracujesz na innych maszynach, zostaw zapytanie w komentarzu, postaramy Ci się podesłać naszą ofertę i pełen opis chemii. Jeśli chodzi o to urządzenie, ono ma jeden cel tak naprawdę, być skuteczne i tanie w obsłudze. Da radę to zrobić jednocześnie. Mało tego, musisz wiedzieć, że wystarczy wyczyścić dwa takie małe filtry i już spłaca Ci się rata tego urządzenia. A z takich aspektów technicznych, jakbyś chciał wyczyścić tutaj DPF-y czy katalizatory SCR od ciężarówek, to masz do tego specjalny stelaż, który przymocowuje te DPF-y, a jeżeli masz problem z wniesieniem katalizatora, bo jest po prostu za ciężki, bądź nie masz nikogo do pomocy, możesz to nawet zrobić z pozycji no po prostu ziemi. Urządzenie posiada bardzo dużą ilość konektorów. Praktycznie jesteś w stanie się połączyć z każdym. Większość z nich są tak naprawdę naszego autorstwa, czyli są przemyślane i dopasowane. Jeżeli będziesz chciał poznać nasze konektory, też wyślij do nas maila lub zadaj pytanie w komentarzu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta maszyna. Jeśli chcecie zaczerpnąć języka, możecie obdzwonić nasze punkty, które są w oddziałach wyszczególnione na stronie jako w punkcie oddziały. Tam około 40, nawet 50% wszystkich tych użytkowników właśnie korzysta z tych urządzeń. Możecie zaczerpnąć języka. Ja Wam tylko mogę powiedzieć, że najlepsza inwestycja, jeśli chodzi o regenerację filtrów i najlepszy zysk. To tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.